W związku z koncertem, który odbywa się czternastego października w murach Katowickiej Akademii Muzycznej, mamy okazję spotkać się z gościem, którego przedstawiać nie trzeba. Wraz ze mną Piotr Beczała, światowej sławy tenor, absolwent Akademii Muzycznej imienia Karola Szymanowskiego w Katowicach, doktor honoris causa tej uczelni.
Bardzo mi miło. <laughs> Bardzo mi miło.
Witam serdecznie.
Najpiękniejsza akademia świata.
Powraca pan do Katowickiej Akademii Muzycznej po dwóch latach. Czy widzi pan, a przede wszystkim słyszy pan to miejsce inaczej?
Ja miałem wcześniej dużo większą przerwę oczywiście, nie tylko te dwa lata, ale zaglądałem co jakiś czas i widziałem rozwój nie tylko budynku, ale też całej instytucji. Od ostatnich dwóch lat właśnie największą różnicą jest ten ogromny budynek po drugiej stronie ulicy. To też będzie ewenement na skalę światową, że Akademia Muzyczna ma swoją własną salę operową. Także no, widzę te, te, te zmiany i, i cieszę się ogromnie, że mam okazję muzykować z Orkiestrą Akademii.
Właśnie jeżeli mówimy o Orkiestrze Akademii, czyli Akademickiej Orkiestrze Symfonicznej imienia Karola Szymanowskiego, to koncert, który jutro będzie miał miejsce, jest wyjątkowym wydarzeniem, bo studenci grają wraz ze swoimi pedagogami.
Tak.
I jakie są pana wrażenia po intensywnych próbach z tym zespołem?
Fantastycznie. To taki był właściwie nasz zamysł, mój pomysł, bo miałem oczywiście opcję zagrania koncertu również z pianistą, recitalu takiego bardziej pieśniarskiego, ale zdecydowaliśmy się na, na koncert z orkiestrą symfoniczną, ponieważ mam w pamięci jeszcze jako student byłem na koncercie Krystiana Zimmermana w Filharmonii wtedy, też właśnie z, ze studentami w orkiestrze i, i pamiętam, że orkiestra brzmiała cudownie po, po, po tych kilku dni prób. E, I chciałem osiągnąć chociaż, chociażby w przybliżeniu podobny efekt i po dzisiejszej próbie jestem absolutnie przekonany, że, że będzie wspaniale.
Koncert poprowadzi Łukasz Borowicz, z którym współpracuje pan właściwie regularnie od kilkunastu lat.
Tak.
Czy pamięta pan wasze pierwsze spotkanie? Bo dzisiaj o to samo pytałam pana Łukasza Borowicza.
Tak, to był Poznań. Mój pierwszy, mój debiut w Polsce właściwie. To był mój pierwszy koncert w Polsce, w Filharmonii w Poznaniu i właśnie Łukasz Borowicz dyrygował tym koncertem. On był dedykowany naszemu zmarłemu przyjacielowi Wojtkowi Drabowiczowi. Także pamiętam dokładnie ten, ten, ten koncert. Od tego czasu mieliśmy oczywiście mnóstwo okazji muzykowania razem. Nagraliśmy również kilka płyt, także znamy się bardzo dobrze, szanujemy i, i uwielbiamy ze sobą pracować.
Łukasz Borowicz bardzo podkreśla pana rolę jako wielkiego i przede wszystkim skutecznego ambasadora muzyki polskiej w świecie, czego chyba najlepszym przykładem, czy jednym z najlepszych przykładów jest wystawienie Halki w Wiedniu.
No tak. Tak.
I moje pytanie dotyczy tego, czy trudno jest promować, zareklamować w jakiś sposób polską operę zagranicznym teatrom.
Trzeba promować, trzeba zachwalać, trzeba um, próbować działać na tym polu. Nie jest to proste. Sam przykład Halki y, zabrało nam to siedem lat. Od pierwszych rozmów y, W Theater an der Wien aż do premiery w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, no minęło siedem lat, więc to jest zawsze potężna praca i, i trzeba rozmawiać z wieloma ludźmi. Teatry operowe również planują z wielkim wyprzedzeniem, śpiewacy planują z wielkim wyprzedzeniem i żeby doprowadzić taki projekt do, do, do finału, to jest naprawdę bardzo, bardzo skomplikowany proces. I no nie wiem, czy uda mi się z następną operą, za, jakby w, w czasie, kiedy <laughs> jeszcze będę czynnym śpiewakiem, ale próbuję, próbuję. Troszeczkę nam COVID pokrzyżował plany, bo mieliśmy plany właśnie z tą Halką, z tą produkcją, ale, ale COVID nam to wszystko przeciął, więc musimy jakby zacząć od nowa. Ja mam sporo koncertów po całym świecie, takich właśnie jak tutaj w Katowicach, z takim repertuarem operowym e, mieszanym od Verdiego, Wagnera aż po Pucciniego i Moniuszkę, ponieważ zawsze ten Moniuszko czy Żeleński e, znajduje się w moim repertuarze na każdym koncercie.
Czy jeżeli istniałyby przekłady językowe dzieł Moniuszki, inne wersje językowe, myśli pan, że wtedy te opery miałyby większą szansę zawojować świat?
Myślę, że to nie jest kwestia języka. To jest tylko takie wytłumaczenie teatrów operowych czy, czy szefów koncer- sal koncertowych, że, że ten język polski taki trudny. Ja mam na ten temat swoje zdanie i uważam, że śpiewam również po czesku i uważam, że język czeski jest dużo trudniejszy do opanowania.
Mhm.
Polski jest dużo łatwiejszy i, i to nie jest jakby argument. Ten argument zostaje przeze mnie zbijany od razu. Nie wiem, na czym polega problem. Problem może polega na tym, że geneza gdzieś powstania tej muzyki, ten nasz Moniuszko, który jednak był takim kompozytorem popularnym w Polsce. Nigdy nie odważono się tego Moniuszkę, czy Żeleńskiego, czy, czy, czy innych wyekspediować w świat. No to jest pewien proces, jak powiedziałem. Gdyby ten proces był zapoczątkowany pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat temu, może teraz Halka czy Straszny Dwór byłyby stałymi jakby pozycjami repertuaru świata, ale no niestety tak nie jest.
Mhm. Skoro mowa o repertuarze, to wracając do koncertu, który odbędzie się w murach Katowickiej Akademii Muzycznej, obok Moniuszki usłyszymy arię z dzieł Pucciniego, Giordano czy Wagnera. Skąd pomysł na taką koncepcję repertuarową?
Wagner był moim pomysłem, ponieważ no, śpiewam tego Lohengryna od jakiegoś czasu, od dwa tysiące szesnastego roku. Również w przyszłym roku będę w Bayreuth na czterech spektaklach. W zeszłym roku zaśpiewałem dwie nowe produkcje. Znaczy jest on jakby bardzo, bardzo mi bliski i chciałem go zaprezentować po prostu polskiej publiczności, katowickiej publiczności. A, a reszta, no oczywiście Moniuszko jest punktem obowiązkowym, Stefan i, i, i Jontek.
Mhm.
Do tego właśnie Janek Żeleńskiego powiązany z weryzmem. Giordano, Puccini, Mascagni to są kompozytorzy werystyczni i ja mam taką teorię, również go, tą teorię łączymy z Łukaszem Borowiczem.
Tam się ten preweryzm pojawia, prawda?
No właśnie, <laughs> właśnie preweryzm to jest bardziej Moniuszko, taki właśnie ta halka jest takim preweryzmem, a Żeleński to już prawie weryzm jest i e, e, no chcieliśmy taki, taki, taką, taką kombinację zaprezentować, e, która e, za, zafunkcjonowała bardzo dobrze w Madrycie trzy lata temu.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy koncert z Łukaszem, z orkiestrą Teatro Real, gdzie właśnie połowa programu to, był, to była muzyka polska i zostało to bardzo dobrze przyjęte i ta, ta kombinacja właśnie weryzmu z tym polskim weryzmem, preweryzmem, czy takim no, prawie weryzmem funkcjonuje bardzo dobrze.
Jak wygląda Pana dzień koncertu? Mam na myśli to, czy przed występem ma Pan pewną rutynę, jakieś działalności, których się Pan trzyma, albo wręcz przeciwnie, unika. I jak przygotowuje Pan psychikę i głos przed wejściem na scenę?
Czy to jest taki specyficzny dzień? Oczywiście nie mam prób, staram się unikać rozmów, dyskusji, <laughs> ponieważ głos troszkę inaczej funkcjonuje w takiej fazie śpiewania niż mówienia. A to jest bardzo spokojny <laughs> dzień. Jeżeli koncert jest wieczorem, tak jak, jak właśnie tutaj w Katowicach, to, to specjalnie niewiele robię. Staram się być wcześnie w miejscu, gdzie mam koncert i mam swoją rutynę rozśpiewania, przygotowania głosu, pewnego również fizycznych ćwiczeń, które, które, które trzeba zawsze wykonać, ponieważ no, jest to obciążenie również fizyczne. To nie tylko dla głosu jest obciążenie fizyczne, dwie godziny śpiewania, ale, ale również dla, dla, dla mięśni i, i, i dla całego ciała. Więc to jest taki system, który, który funkcjonuje bardzo dobrze i, i mam nadzieję będzie również funkcjonował tutaj.
Skoro mówiliśmy o pewnym czasie wolnym, jeżeli mogę go tak nazwać, chociaż chyba dzień koncertu trudno nazwać czasem wolnym, to co się przed koncertem dzieje, bo jest już jakaś adrenalina.
Nie, oczywiście program, program koncertu należy, ja, ja sobie siedzę z nutami godzinkę, dwie godzinki do południa, przeglądam również to, co było na próbach, mam swoje notatki, więc to też takie mentalne przygotowanie się do tego, żeby jednak wykorzystać ten czas, który był na próbach, do tego, żeby się przygotować również, no, żeby nie porobić błędów, korygować to, co było opracowane na próbach, więc to, to jest taki, taki, taki cały proces oczywiście przygotowawczy.
Tak. Ale myśląc już o takim czasie naprawdę wolnym, to wiem, że ma Pan wiele pozamuzycznych pasji i pozwolę sobie powrócić do naszej rozmowy dla ruchu muzycznego. Dwa lata temu mówiliśmy między innymi o kinematografii wówczas.
Tak.
I mówiliśmy o filmie, który miał być poświęcony Kiepurze. Nie wiem, jakie są losy tego filmu, czy ta produkcja powstała, ale w tym roku ukazała się produkcja poświęcona Marii Callas z Angeliną Jolie.
Mm. Też nie wiem. Tak, tak.
Widział pan ją może? Bo ja nie, ale może może pan polecić.
Jeszcze nie. Nie, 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 nie widziałem, ponieważ premiera była w Nowym Jorku. Wiem, że kilku moich kolegów było nawet na nowojorskiej premierze. No, a jestem ciekawy bardzo. Wiem, że Angelina Jolie była na naszym spektaklu Fedory w, w Metropolitan Opera. W zeszłym, w tym roku, w, to był chyba styczeń jakoś, czy w zeszłym roku, o, też zeszły rok. E, właśnie, bo no, starała się zainteresować operą, zobaczyć, jak to wygląda od, od, od podszewki.
Mhm.
Była również właśnie za, za, za sceną. No, jestem ciekawy efektu, muszę przyznać. Pewnie będzie dobry film, nie wiem.
A gdyby to pan był reżyserem tego filmu, jaką śpiewaczkę obsadziłby pan w roli tytułowej?
E, Bardzo trudne pytanie, ponieważ to trzeba było ewentualnie zasugerować się sprawą wizualną czy sprawą no, wyglądu, więc no, jest taka śpiewaczka, która jest dosyć podobna do Angeliny Jolie z kolei, Nino Machaidze, która mogłaby ewentualnie w paru take'ach tam w tym filmie zaśpiewać po prostu pełnym głosem, więc gdzieś tam no, przypasować swój głos do głosu Marii Callas to jest bardzo trudne. Nie jedna już próbowała z mniejszym lub większym sukcesem. Myślę, że dzisiaj nie ma takiej śpiewaczki, która naprawdę mogłaby zagrać Marię Callas, bo to nie tylko jest pewna wokalna klasa i, i, i pewien sposób śpiewania, ale również persona, która była dosyć no, skomplikowana. Jestem ciekawy bardzo, jak, z jakiego, z jakiej perspektywy reżyser potraktował e, historię Marii Callas.
Mhm.
E, wiem, że powstał film o, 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 o Leonardzie Bernsteinie, który właśnie, i uważam, że reżyser troszkę pokpił sprawę, bo skupił się nie na artyście, tylko bardziej na, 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 na takich sprawach pozaartystycznych.
Yy, tak, z Bradleyem Cooperem.
I uważam, że szkoda, ponieważ tak wybitny dyrygent jak Leonard Bernstein miał prawo, czy raczej szansę, żeby pokazać film o nim raczej bardziej jak artyście, a nie o, o innych jego tam sprawach.
Mhm.
Więc jestem ciekawy, czy tam było, będzie więcej z Callas o jej wielkich kreacjach operowych, jak, jak nie wiem, jak Norma, Tosca, Lucia czy, czy, czy Medea, czy bardziej skupi się reżyser na mm, sprawach pozamuzycznych, Onassisie czy innych mm, prywatnych aspektach życia Marii Callas.
Mhm. Już na zakończenie, wracając jeszcze do tego wydarzenia, które ma miejsce w murach Katowickiej Akademii Muzycznej, współpracuje pan w ramach koncertu przede wszystkim z młodymi muzykami.
Mhm.
Czy miałby pan dla nich jakąś radę, jeżeli chodzi o rozwój ich kariery artystycznej?
Słuchać mądrych ludzi. To jest, zawsze mi przyświecało takie, takie motto, że żeby Nie sugerować się swoimi własnymi tylko i wyłącznie przemyśleniami, które są oczywiście bardzo istotne, ale jak ma się możliwość pracować, obcować z kimś, kto naprawdę wie, o czym mówi, w moim przypadku byli to wielcy dyrygenci, tacy jak Nello Santi, którym, z którym pracowałem nad włoskim repertuarem, czy, czy Christian Thielemann, jeżeli chodzi o Wagnera i Straussa, więc to mm, myślę, że gdzieś trzeba zawsze mieć ucho i serce otwarte na bardzo e, mądre uwagi i wyciągać z tych uwag dla siebie jak najwięcej. Nie sugerować się oczywiście w stu procentach, bo to nie o to chodzi, żeby kogoś kopiować, e, ponieważ każdy ma inną osobowość i, i gdzieś tam ten, ten rozwój jest inny, o innej prędkości czy o innych kierunkach, ale, ale nie zamykać się na, na, na sugestie i, i na takie po prostu, na pomoc po prostu od, od ludzi, którzy, którzy no coś w tym temacie wiedzą. Dlatego cieszę się, że również profesorowie tutaj grają w tym koncercie, bo to jest bardzo ciekawe dla, dla młodych muzyków obserwować, jak profesor sobie w sytuacji właśnie koncertowej, nowej dla niektórych, bo niektórzy są oczywiście solistami, ale, ale może granie, grać w orkiestrze to jest troszkę inny, grać operę, niektórzy na przykład grają tylko i wyłącznie muzykę symfoniczną czy kameralną. W takiej konstelacji się, się odnajdują, o tak bym to powiedział. I to jest bardzo ciekawe dla studentów i, i, i na pewno wielka szkoła.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, komentowania i oczywiście kontaktowania się z nami poprzez e-mail podcast małpa a m kropka katowice kropka p l lub Instagram Szymanowski Radio. Do zobaczenia, do usłyszenia.